Witam wszystkich! Przedstawiamy kolejny tutorial firmy Autodoc, przedstawiający wymianę części samochodowych. Przed rozpoczęciem oglądania filmiku, włącz napisy. Dziękujemy. <grymne> Narzędzia potrzebne do wymiany. w naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj oraz ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. Dla zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu.

jesteś zainteresowany produktem. W jego opinie znajdziesz wszystkie potrzebne linki. Pomóż nam być jeszcze lepszym. Pozostaw swoje komentarze. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk Lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia. Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.